Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Nie uwierzysz. Moim Państwa gościem jak zawsze jest Pan Stanisław Barski. Dzień dobry, Panie Stanisławie.
Witam Państwa, dzień dobry.
Panie Stanisławie, w zeszłym tygodniu zajmowaliśmy się naszym ziemskim satelitą, Księżycem.
Tak, na którym mieszkał Twardowski.
Tak, dokładnie.
O, mieszka jeszcze nadal.
Mieszka, dokładnie. Nic nam nie wiadomo, przynajmniej żeby wrócił do naszej pięknej ojczyzny, dokładnie.
Żeby się wyprowadził, prawda?
Dzisiaj pójdziemy trochę dalej. Dzisiaj zrobimy krok dalej. Krok, który wkrótce prawdopodobnie zrobi także cała ludzkość. Czyli wylądujemy na Marsie.
Myślę, że tak. Tym bardziej, że NASA co jakiś czas tam zapowiada taką wyprawę załogową i tutaj ma konkurencję, bo również Rosjanie szkolą ewentualną załogę, która odbędzie taki lot. To oczywiście lot będzie dłuższy jak na Księżyc, zatem całkowicie, całkowicie inne przygotowania. Jak również słyszymy, że i Chiny są zainteresowane wysłaniem takiej misji. No oczywiście tutaj będzie ten wyścig trwał, podobnie jak z eksploracją Księżyca.
Właśnie, czy możemy się spodziewać takiego wyścigu jak o Księżyc?
Taka koncepcja wspólnej wyprawy byłaby najbardziej praktyczna i najbardziej korzystna, ale myślę, że też jak w przypadku Księżyca, o czym mówiliśmy przed chwilą, że być może ta rywalizacja będzie trwała. Tak czy inaczej, no niewątpliwie w sumie dojdzie do tej wyprawy na Marsa załogowej, kiedy to będziemy musieli cierpliwie czekać.
Tak, Panie Stanisławie, dzisiaj przygotowaliśmy wiele zdjęć, wiele ciekawych zdjęć, które świadczą o tym, że Mars, jeżeli nie jest, to był lub mógł być już zamieszkany przez niekoniecznie istoty ludzkie. Czyli jeżeli niekoniecznie istoty ludzkie, no to wiadomo, UFO, inna cywilizacja.
Ja myślę, że tak, ja myślę, że jednak przynajmniej ostatnimi ewentualnymi mieszkańcami Marsa byli ludzie. Tutaj Państwo widzicie na fotografii, to są fotografie wykonane przez NASA, Widzicie rejon Cydonii i ten rejon Cydonii i ta fotografia konkretnie marsjańskiej twarzy, tak to umownie nazwano, aczkolwiek później następne sondy wykonały zdjęcia następnych twarzy. Ta twarz przeszła do anałów badań jako twarz marsjańska, czy też twarz z Cydonii. Oczywiście, jak to zawsze dość dziwnie bywa, ta fotografia w sposób taki, powiedziałbym, nietypowy trafiła do opinii publicznej. I tutaj muszę Państwu powiedzieć jeszcze, że NASA tak naprawdę do dzisiaj jeszcze nie odpikselowała, nazwijmy to tak, wszystkich fotografii, które zostały przesłane z Marsa. Odpikselowanie takiej, czy też przetwarzanie na obraz takiej fotografii wysłanej z sondy zajmuje bardzo wiele czasu. Natomiast sondy te, które lądowały amerykańskie, które wykonywały przedtem, wykonywały tysiące tych zdjęć także, mimo że tamci naukowcy z NASA, przynajmniej jak twierdzą, pracują pełną parą, to jeszcze jest wiele zdjęć, po prostu one są odebrane, ale nie są przetworzone na obraz i nie wiemy tak naprawdę, co jeszcze na tych zdjęciach może być.
Nie chce mi się w to wierzyć, panie Stanisławie. Potrafimy wysłać sondę do końca, do granic naszego wszechświata, a nie potrafimy odczytać zdjęć. Zatrudnia się do tego te mega komputery, mega procesory i one to robią. Czy to nie jest po prostu chowanie czegoś przed opinią publiczną?
Ja myślę, że jedno i drugie, natomiast, bo to zdjęcie też nie miało prawa ujrzeć światła dziennego, jak to się mówi, natomiast no tutaj się z tobą zgodzę, ponieważ dosłownie 4 lata temu NASA wydała zarządzenie wewnętrzne, w którym określono, że fotografie, które zostają uzyskane za pomocą sond, mogą być ujawniane opinii publicznej dopiero minimum po 8 miesiącach od ich wykonania lub też ich ujawnienia. Zatem słuszna uwaga, bo również NASA coś tutaj kręci, jeśli chodzi o zdjęcia. Ale ja myślę, że jeszcze dotychczas jednak nie wszystkie im się udało odpikselować, natomiast być może te, które przedstawiają, że tak powiem, kolejne dowody na to, że na Marsie kiedyś istniało życie, że Mars był taką bujną planetą jak Ziemia, być może są nadal ukrywane. W każdym razie to jest tak jak z organizacją SETI, która poszukuje śladów sygnałów pozaziemskich. Przeciętny człowiek Myślę, że w momencie, kiedy oni odkryją takie sygnały, to oczywiście w środku nocy nawet przerwą program telewizyjny i poinformują świat, że odkryli sygnały. Nie, to tak nie jest. To też będzie ukrywane przed ludźmi. Zatem z jednej strony szukamy, a z drugiej tak naprawdę nie wiemy, czy już coś znaleźli, czy nie, a pewne przecieki mówią o tym, że znaleźli. Ale my wracamy do Marsa. Tak jak mówiliśmy, widzicie Państwo fotografie wykonane przez sondy NASA i właśnie ten rejon Cydonii, na którym widzimy jakby zrujnowane częściowo piramidy, jak również tą słynną marsjańską twarz. Tutaj już jest nawet druga ta twarz. W każdym razie ta pierwsza twarz była o tyle charakterystyczna, że kiedy graficy próbowali, oczywiście NASA twierdziła i różni specjaliści twierdzili, że to po prostu jest gra światła, że to są złudzenia, że to absolutnie nie jest twarz. Na podstawie pomiarów fotografii ustalono, że ona ma gdzieś około kilometra na półtora powierzchni. Ona jest jakby wybrzuszona, ale najbardziej takim czymś niesamowitym w samej tej niesamowitości fotografii jest to, że po tej kamiennej twarzy spływa łza. No cóż, interpretacja może być jedna. Cywilizacja, która sama się doprowadziła do zagłady, bo najprawdopodobniej na Marsie właśnie jakaś cywilizacja, ja podejrzewam, że cywilizacja ludzka doprowadziła do zagłady i Mars na miliony lat stał się, albo też tysiące, czy setki tysięcy, stał się planetą martwą. Oczywiście, jak Państwo wiecie, bo przecież nasi telewizowie śledzą również wydarzenia na świecie, początkowo na Marsie odkryto lód, następnie odkryto wodę. Oczywiście podaje się to opinii publicznej również takimi małymi dawkami, żeby po prostu się nie zachłysnęła za bardzo. I właśnie to, co mówiliśmy przed chwilą, że dalsze ewentualne dowody fotograficzne będą takimi, powiedziałbym, małymi łyczkami podawane. W każdym razie wszystko wskazuje na to, że, tak jak powiedziałem, na Marsie istniało życie i są na to ślady. Jest woda. No i najdziwniejsze jest to, że sondy amerykańskie, które przelatywały obok Marsa, ich urządzenia zarejestrowały pod powierzchnią Marsa pewne elementy, które świadczyłyby o tym, że pod powierzchnią Marsa, przynajmniej na pewnym obszarze, pracują jakieś urządzenia. Na pewno <laughs> mówimy ciągle, że Marsjanie, zielone ludziki, natomiast tak naprawdę Każda obserwacja, nawet od setek lat, jakiegoś statku dziwnego, czy też istot była wiązana z Marsem. I ukuło się takie, czy też powstało takie określenie Marsjanie. No, filmy mamy, Marsjanie atakują i tak dalej. Natomiast z tym Marsem było zawsze, zawsze coś nie tak. Z takich ciekawszych historii jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć, że kiedy jedna z sond sterowana radiowo wylądowała na Marsie, nagle zamilkła. Naczelny inżynier NASA został o tym poinformowany. No cóż, po prostu nieudane lądowanie. Sonda nie nadaje. No trudno, nie mieli możliwości, pomimo podejmowanych prób uruchomienia tej sondy, żadna z prób się nie powiodła. Po prostu utracili tą sondę. I proszę sobie wyobrazić, że minęło pół roku i nagle sonda zaczyna nadawać. Kiedy pracownicy zadzwonili właśnie do szefostwa NASA, jeden z inżynierów powiedział wprost: dzisiaj nie jest 1 kwietnia, nie jest prima aprilis, zatem taki kawał jest nie na miejscu. Czyli nikt w NASA nie mógł uwierzyć w to, że nagle sonda zaczęła sama nadawać. Ale tajemniczość tego wydarzenia wzrosła jeszcze przynajmniej o 1000% z uwagi na to, że sonda zaczęła przekazywać obrazy z zupełnie innego rejonu, w którym wylądowała. I tutaj NASA oficjalnie przyznała, że coś takiego się wydarzyło i oczywiście do dzisiejszego dnia nikt nie jest w stanie tego wytłumaczyć.
Jakieś burze polarne?
No nie.
Może nie polarne, kosmiczne, które przeniosły sygnał, opóźniły.
Myślę, że
No, jak można to wytłumaczyć?
że zadziałała tam jakiś czynnik inteligentny, który uznał, że rejon, który interesuje NASA, nie powinien być, przynajmniej na razie, przedmiotem tego zainteresowania. Myślę, że spowodował to jakiś nieznany, inteligentny czynnik sprawczy, czyli, no, <laughs> że tak powiem, w wolnym tłumaczeniu, jakaś inteligencja, która tam być może ma swoje bazy, czy też urządzenia. Część astronomów uważa, że jeden z księżyców Marsa, Phobos, jest tworem sztucznym. Tworem, który jest w środku pusty i tworem, który, jak przypuszczają, został... Tu mamy właśnie zdjęcie NASA Phobosa. I część naukowców twierdzi, że jest to twór sztuczny, że jakaś cywilizacja po prostu osiągnęła taki poziom techniki, że była w stanie stworzyć sztuczny księżyc, który właśnie jest jednym z dwóch księżyców Marsa.
Tak, widzimy takie charakterystyczne jakby rysy, jakby było, ale nie.
No to są kratery, tak.
Pionowe rysy? Podłużne rysy? Czy to są kratery, czy...
No tutaj nic bym nie sugerował, dlatego że wiemy, że on również, ten księżyc wiruje, zatem być może to jest skutek wiatru słonecznego, jakiś też w ruchu wirowym czynników geologicznych, które występują na jego powierzchni. W każdym razie on jest niewielkim księżycem, ten drugi jest większy.
No tak.
I tutaj właśnie, jeśli chodzi o Fobosa, to z tym Phobosem też jest dość dziwnie. Mamy jeszcze zdjęcia kolejne, bo myśmy Państwu pokazywali fotografie, które zostały wykonane w latach 70. To jest to zdjęcie, które właśnie przed chwilą, które tutaj widzimy na ekranie. No, jak Państwo widzicie, jest już zdjęciem kolorowym, wykonanym oczywiście przez lądującą sondę. No i w kółeczku widzimy coś, co wygląda na stworzenie humanoidalne. Ja osobiście wiązałbym tą fotografię tego stworzenia, czy tej istoty, powiedzmy sobie szczerze, z czymś, co u nas występuje w wielu krajach na świecie. Mam na myśli Tybet, Kanadę, część Stanów Zjednoczonych, mam na myśli słynną Wielką Stopę, czyli Yeti. Zrobimy kiedyś taki program, powiemy Państwu o najnowszych badaniach, jeśli chodzi o to stworzenie, czy o tą istotę bardzo inteligentną, która przez tyle lat potrafi się ukrywać przed ludzkim sprzętem, czy też nawet satelitami, aczkolwiek gdyby sfotografowano z satelity taką istotę na Ziemi, to oczywiście byśmy się o tym też nie dowiedzieli, ponieważ pewnych rzeczy nie należy podawać opinii publicznej. Opinia publiczna od 2000 lat ma wierzyć w to, co ustalono i tak nie za bardzo chętnie ten establishment polityczny całego świata chciałby nam pewne rzeczy powiedzieć, czy też pokazać, żeby, no, powiem to delikatnie, nie wywrócić ludziom w głowie.
To jest zdjęcie z powierzchni Marsa, tak?
To jest zdjęcie z powierzchni Marsa, którą wykonała w latach 80. Już widzimy, to zdjęcie jest kolorowe. W latach 80. jedna z sond i również to zdjęcie trafiło do opinii publicznej. Czasami wydaje mi się, że to jest takie jakby celowe pokazywanie pewnych fotografii, ale tu możemy podejrzewać, że NASA dysponuje lepszymi, innymi fotografiami, które już w sposób bezwzględny świadczą o tym, że to, o czym przed chwilą mówiliśmy, jest faktem. Czyli, że Istniała tam cywilizacja, a teraz inna może mieć tam jakieś podziemne bazy i no, w określonym celu je tam eksploruje czy też eksploatuje.
Panie Stanisławie, wiemy, że twarze na Marsie są już znane od pewnego czasu, czyli na pewno zostały poddane jakimś analizom.
Tak, aczkolwiek specjaliści z NASA zaprzeczają. To jest tak jak zawsze. To jest tak jak z UFO, to jest tak jak z piktogramami. Zawsze znajdą się ludzie, którzy będą zaprzeczać, którzy będą starali się pokazać, że są niepodważalnymi ekspertami czy fachowcami w danej dziedzinie, przepraszam. Zatem, tak jak w tamtych przypadkach, również tutaj część naukowców twierdzi, że to jest tylko gra wyobraźni, że ja myślę, że telewidzowie sami będą w stanie ocenić, czy rzeczywiście jest to gra wyobraźni. Tym bardziej, że dysponujemy już również fotografiami drugiej twarzy wykonanymi jeszcze lepszą techniką. Zatem wyglądałoby na to, że tych twarzy może być rzeczywiście kilka. Jest jeszcze bardzo istotna rzecz. Rejon Cydonii odpowiada mniej więcej rejonowi, w którym pobudowane są na Ziemi piramidy w Gizie, czyli pod Kairem, prawda? Jeżeli chodzi o Egipt. Rejon Cydonii na Marsie leży w zasadzie na tym samym, w tej samej odległości od równika. I tak jak Państwu mówiłem, być może rodzaj ludzki ewakuował się kiedyś z Marsa, kiedy ta planeta, kiedy wydarzyło się coś, co spowodowało kataklizm na całej planecie i następną planetą była Ziemia, która już mogła być wcześniej przygotowywana do przyjęcia części tych, powiedziałbym, podróżników kosmicznych, w jakiś sposób być może odpowiadała im, tym istotom, albo też naszym przodkom, ludziom, którzy widząc już nieuchronnie zbliżającą się katastrofę, zrobili kolejny skok na Ziemię i być może jesteśmy ich potomkami. Ta hipoteza odpowiada mi najbardziej, tym bardziej, że jest wiele dowodów na to właśnie, że to rodzaj ludzki ewakuował się z Marsa na Ziemię.
Czyli tak zwani pierwsi ludzie.
Tak, ale wtedy zmienia to nasz obraz widzenia świata, ponieważ przybyliśmy na Ziemię z zewnątrz, prawda?
Legendarni pierwsi ludzie, którzy...
A wtedy powstaje pytanie, gdzie był nasz początek? Czy ludzkość podróżuje przez kosmos, skacząc z planety na planetę? Bo przecież wiemy, że również i nas dosięgają na razie może kataklizmy nie w skali kosmicznej, ale ostatnie wydarzenia w Japonii wskazują, że w każdej chwili mogą zadziałać moce na Ziemi, nad którymi nie potrafimy zapanować. I być może kiedyś Za 100, 200, 300, 500 czy 1000 lat. Myślę, że nawet jeśli nie zmusi nas do tego jakaś globalna katastrofa, to ta chęć poznawania świata każe ludziom ruszyć w kosmos.
Tak, panie Stanisławie, a może było tak, że ci ludzie, my, obecni Ziemianie, jesteśmy po prostu jedną z grup, która ewakuowała się z Marsa i, a może jeszcze inaczej, jesteśmy potomkami tych, którzy ewakuowali się z Marsa i humanoidalnych istot na Ziemi, których nie homo sapiens, tak jak my, tylko na przykład Neandertalczycy czy inne rasy przed człowiekiem, że się tak wyrażę.
Bardzo możliwe.
Może doszło do połączenia tych dwóch ras i w wyniku tego jesteśmy my.
Pewnie to się nie spodoba władcom Kościoła, ale taka hipoteza jest również brana pod uwagę, że to właśnie o czym przed chwilą mówiłeś, że te humanoidalne istoty. Oczywiście musimy tutaj rozgraniczyć jedną rzecz, bo w twoim pytaniu jest jakby taka delikatna sugestia, że w całym wszechświecie istnieje tylko rodzaj ludzki.
Nie, nie, nie. Po prostu mówię, że na Marsie były istoty humanoidalne. Może nawet nie humanoidalne, po prostu, a może to jest brakujący czynnik ewolucji? Może Marsjanie, ci, którzy zamieszkiwali Marsa, nie mieli powłok cielesnych, tylko może oni są tą duszą, która w pewnym momencie się pojawiła i sprawiła, że jesteśmy ludźmi.
Nie, myślę jednak, że były to istoty fizyczne, natomiast w trakcie naszej rozmowy przyszła mi pewna myśl, jakby zasugerowana twoim pytaniem, no myśl, która jakby krąży wokół tej kolejnej istoty, którą sfotografowano stosunkowo niedawno, bo kilkanaście lat temu. Istoty jako żywo przypominającej jakiegoś neandertalczyka lub też, jak mówiłem, Yeti. Czyżby jakaś kolejna ewolucja zaczynała się z powrotem od zera? To oczywiście pytanie na razie pozostaje w przestrzeni. Nie mamy na nie odpowiedzi, ale właśnie to, o czym mówiliśmy na początku, ja myślę, że kiedy już rzeczywiście wybierze się tam misja załogowa, a myślę, że będzie tam przebywała przynajmniej przez okres pozwalający pewne rzeczy wyjaśnić, zarejestrować, być może wtedy dowiemy się, czy rzeczywiście ktoś tam jest na tym Marsie, bo skoro jest woda, to wiemy, że jest życie. Co prawda temperatury, które panują na Marsie, w naszym rozumieniu uniemożliwiają życie, ale natura działa tak, że istoty potrafią się do wielu rzeczy przystosować. Ja jednak na dzisiejszy dzień bardziej jestem skłonny twierdzić, że po prostu jakaś cywilizacja wykorzystuje Może nie tyle powierzchnię Marsa, ile właśnie pod powierzchnią instaluje jakieś urządzenia, no w sobie tylko wiadomym celu. Być może są pewnym takim, być może Mars jest jakimś pewnym etapem dla niektórych cywilizacji. No bo powiedzmy sobie szczerze, nas najłatwiej tak na co dzień obserwować albo z Marsa, albo z Księżyca.
Dwa najbliższe ciała słoneczne.
Dwa najbliższe ciała, bez, powiedziałbym, ujawniania swojej obecności. Nie mówię tu o obserwacji w sensie stricto wizualnej, tylko bardziej o obserwacji tego, co my tu na tej Ziemi, powiem, wyprawiamy. I o tym również świadczyłoby to, że ja polecam Państwu zajrzeć do internetu i popatrzeć na kilkanaście filmów z Japonii, na których telewizja japońska profesjonalnymi kamerami nakręciła zarówno nocą, jak i w dzień obiekty nieznanego pochodzenia, które sobie latają, szczególnie w miejscach zagrożenia katastrofą elektrowni.
Zajmowaliśmy się chyba, pokazywaliśmy jeden z tych filmów.
Myśmy pokazywali jeden film bezpośrednio po tsunami i po tych wydarzeniach w Japonii, natomiast wygląda na to, że cały czas to, co się dzieje, jest przedmiotem czyjegoś zainteresowania. I teraz powiem, że jakby już działali z odkrytą przyłbicą, bo rzeczywiście obiekty, nieznane obiekty, nie są to ziemskie obiekty, pojawiają się w obiektywach kamer japońskiej telewizji.
I na koniec mamy dla Państwa jeszcze niespodziankę. Panie Stanisławie, wiem, że przygotował Pan mały konkurs dla naszych telewidzów.
Tak, pytanie brzmi, jak nazywał się dowódca statku, dowódca Apollo, który wylądował na Księżycu?
Nagród na razie nie ujawniamy, gdyż cały nasz program jest oparty na lekkiej tajemnicy i niewiarygodności, ale zapewniam Państwa, że my jesteśmy jak najbardziej wiarygodni.
I niewiarygodności.
Odpowiedzi na pytanie, które zadał Pan Stanisław, prosimy przesyłać na adres mailowy redakcja@cw24.tv. Konkurs rozwiążemy w następnym tygodniu, prawda, Panie Stanisławie?
Oczywiście i podamy laureatów nagród.
Tak. Na dzisiaj to wszystko. Moim i Państwa gościem był jak zawsze Pan Stanisław Barski.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Zapraszamy za tydzień.